Możliwe, że już w dwa tysiące osiemnastym roku będziemy mieli okazję obejrzenia gali K S W w Stanach Zjednoczonych. Martin Lewandowski w ostatnim wywiadzie bardzo przekonująco wypowiedział się o takim pomyśle, a głównym celem akcji byłoby sprowadzenie jednego z najlepszych w historii M M A zawodnika, Fedora Emelianenko. Rosjanin ostatni raz zawalczył na gali Bellator w Nowym Jorku, gdzie przegrał przez szybki nokaut, jednak domaga się rewanżu. Martin rozmawiał z Fedorem i jego żoną już dwukrotnie, raz na gali Rizin w Japonii i w Londynie na Bellatorze. Promotor twierdzi też, że finansowo Rosjanin będzie w ich zasięgu, jednak na ten moment walka legendy w Polsce by się nie opłaciła. Chcą oni zorganizować razem z organizacją Bellator galę w Stanach Zjednoczonych, w której mógłby wystąpić Fedor w walce z jakimś Polakiem. Z jednym z portali społecznościowych można wytypować, z kim mógłby zawalczyć. Więc przy Mariuszu Pudzianowskim byłaby to dla niego prosta przeprawa. Pamiętajmy, że Fedor będzie miał już wtedy czterdzieści dwa lata, więc nie są to jego czasy, kiedy powalał każdego bez uszczerbku na zdrowiu. Mariusz z Fedorem nie miałby praktycznie szans. Fedor jest od niego lepszy, bardziej doświadczony w każdym aspekcie. Mariusz nie jest mistrzem parteru, więc gdyby obalił Fedora, skończyłoby się to dla niego dźwignią na łokieć lub trójkątem. W stójce jednak nie jest on także wojownikiem. Lubi on trzymać dystans do przeciwnika, jednak Fedor wtacza się w bójkę. Walka zakończyłaby się przez nokaut lub poddanie. W zestawieniu z Karolem Bedorfem, byłym posiadaczem pasa, Polak walkę prędzej próbowałby sprowadzić do parteru, a tam nie dać się udusić z pleców. Bardzo dobrze działa w parterze. W stójce Rosjanin czuje się bardzo swobodnie, nie boi się dostać i oddać. Jeżeli Karol dobrze by rozegrał swój plan, możliwe, że na punkty wygrałby z legendą. Następnym jest Fernando Rodriguez junior, przy którym Fedor wygląda podobnie w stójce. Pamiętajmy, że ma on zaledwie metr osiemdziesiąt dwa. Jak na wagę ciężką to niski zawodnik, a Rodriguez jest od niego osiem centymetrów wyższy. Jednak w wymianie wiatrakami mogłoby się wszystko zdarzyć. Rosjanin myślę, że nie byłby na tyle mało rozsądny, żeby pójść z nim w totalną wymianę, więc postara się jak najczęściej sprowadzać do parteru. Gdyby widział, że nie idzie mu w stójce, stawiam tutaj wygraną Fedora przez nokaut jednym ciosem, ponieważ ma on potężne uderzenie lub proste poddanie na dole. Ostatnim zawodnikiem dla niego będzie Marcin Różalski, który przy nim prezentowałby się podobnie jak Fernando, lecz pamiętajmy, że Różal ma bardzo mocną szczękę. Jest on bardzo dobrze obity, więc ciosy nawet samej legendy mogłyby nie robić aż tak wielkiego wrażenia. Oczywiście mogłyby znokautować jak każdego, lecz nie osłabiłoby go to do końca.
i szedłby za ciosem, więc w tym zestawieniu Fedor mógłby wygrać przez poddanie, a jeżeli spojrzymy na wygraną Różalskiego, to tylko w totalnej bitce i rzezi, jaką mogliby nam zaprezentować. Mam nadzieję, że film się spodobał. Nie zapominajcie o zostawieniu oceny, komentarza i wejścia na mój kanał. Jeżeli chcecie więcej informacji ze świata M M A, zapraszam na stronę M M A myślnik bądź na bieżąco.